Dobra, kupiłem na OLX nową bazę na pustyni. Ciekawe, jak ona wygląda, bo w sumie żadnego zdjęcia nie było, dobra, idę. Kurde, ale gorąco, ale już chyba niedaleko. Że co? Ja za takie coś dałem 150 tysięcy, ja nie mogę, ale skam. No trudno, zobaczę, jak wygląda w środku. Z zewnątrz wyglądało to o wiele gorzej, ale przynajmniej tutaj jest ładnie. Okej, zacznę umeblowywanie, najpierw postawię łóżko. Ale pięknie, teraz postawię tablicę do planowania przyszłych ataków. Nie no, wszystko fajnie, ale trochę mi się nie chce, zrobię sobie przerwę na śpiewanie. Nową bazę mam, la, la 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 la, la la, epicka nowa baza, la la la, la la la. Dobra, koniec, bo już się zimno na pustyni robi. Teraz dodam zdjęcie mojego ojca, chcę być taki potężny jak on. Ach, jakie piękne zdjęcie. Okej, to czas, żebym wywiesił swój pierwszy plan na dalsze podboje. Najpierw podbiję Tanzanię, Kenię, Burundi, Ugandę i Rwandę, a później Angolę. Mam pomysł, co jeszcze z zewnątrz dam. Wywieszę moją flagę, żeby było wiadomo, kto tu rządzi. Ale fajna ta baza. Zaraz zacznę mój plan i stanę się potężny, jak mój ojciec, Związek Radziecki.